Dobra.
Losowe pryzmatyczne ulepszenie?
Cześć, widzu.
Dawaj mi to.
A ja nie wiem, co mogę wziąć.
<laughs>
Ale gówno.
No gówno. Gówno nieziemskie.
Wielki Skarl.
Big Skull.
Gówno.
Giga Skarl.
Dobra, ja myślę, że kupienie Dirka i Longsworda na pierwsze itemy to dobry pomysł.
To jest najlepszy pomysł. Co on mnie gryzie?
Powiem tak, w tej gierce idzie Shadow Assassin, nie?
Co jest? Kurwa.
Dobra, no to lecę
Jak ja
Nie
chyba po
wyjechałem
ma flesza, nie ma flesza, nie ma flesza!
Diankę. Super, super, super. No i mnie nie puścili.
Ja pierdolę.
Pozdrówki.
Przestań do mnie strzelać.
Pozderki, boberki, pozderki, boberki.
Pozderki, boberki. Ty wjeżdżaj.
Okej, teraz.
Ty się musisz wypieprzyć cały czas, aż formy nie będziesz miał.
No.
Kurwa. Nie działa to tak, jak powinno. Żegnam.
Aha. Aha. Jezu, jakie te postacie są
Jakie bobrze.
niefajne.
Nie bobrne.
MBS bomby po 80, to chyba nie powinno tak działać.
No, masz, nie masz tema na razie, no to będziesz miał.
Masz bombur.
Weźcie tego.
Cego.
O Boże. Potwór kanon.
Potwór kanon. Dobra. No oni nie mają życia, jak na razie. Prawdopodobnie zmieni się trochę na erkach.
Nie, dostałem blinda.
Kurwa, dwa koczowniki, nie? W krzakach.
Buba, buba. Where is my mind?
Where?
O!
Oh fuck.
Jestem malutki.
No nie, no nic nie zadałem.
Jesteś tak malutki.
Pana mnie.
Insek.
No przecież to byś wielki. Co się stało sąsiedzie, skąd to zwątpienie?
Bo bombur robi raz się mały, raz duży. To jest magia.
Teraz ból truciciel?
Tak, tak.
Nie wiem, po co to zerkowałem w zasadzie.
Bo dupiciel.
Bobr kusiciel.
O. Jest
Oj, oj, oj.
O fucking.
No nie, no naprawdę. Cóż za cielak.
Minion. Niko.
Uuu. No, to spoko.
To jesteś kurwa w dekiel, ty. Dobra, mam formę.
Albo nie, złożę dwa razy to. A nie, nie mogę. Masz formę? No to już mamy grę, wygraliśmy.
O, dobra, kolektor muszę złożyć.
Wezmę to.
Co, ulepszenie dostałeś?
Mhm. Kurwa, formy nie wziąłem. Ja pierdolę. Się podjarałem tylko augmentem. Czemu oni nic nie robią?
To jest bardzo dobre pytanie. Ale Bombur to nimi miota jak chce.
Śrutogłowy, człowieku.
What?
Idę się wykurwić. Cześć.
<laughs> Cześć. S? W końcu.
Pakę proxy, człowieku. Jednego miniona na proxy wziąłem.
Dobra, bierz im to.
Proxy na ramię, chłopie.
To byś Bobra zobaczył. <laughs> Bobr to takie oro zrobił na proxy.
Siege był kurwa boski. Ej, dobra, chłopaki.
No i terraforma wzięta.
Mhm. No ja za kiedy będę mógł to zbombardować z W? Już mogę.
Kurczaki.
Jezu.
Kategorycznie nie mogę. No Bober kaszlaki, 12,5%. Co się rżysz? <laughs>
<laughs> Boberka szlaki, kurwa.
<laughs>
Ej, dobra, ja tam wchodzę i odpalam ultę i wpierdalamy się w nich pod wieżę.
Weźcie tego. Walnijcie wieżę. Dobra.
No czemu mam agro?
Nie wiem.
Nie wiem, schizo jesteś, nie ma nawet wieży.
Przecież wieża nie istnieje, kolego.
Where is my mind?
Ujujuj. Zostaw mnie. Dub, dub, dub. Bober.
Aha.
No, jaszczurka.
Tak mam kosety. Odlatuję. Helikopter.
Ej, kurwa, i leć do Rumunii, człowieku.
Czy ja to?
<laughs> Jadę, kurwa, do Rumunii, lecę.
Ups.
Ops, chops.
No łops, chops mnie tutaj dorwał. Uhuhu.
Drutu, tu, majtki z drutu, ty. No niech się skończy. Dzięki. Aha, umarłem! Eee.
Dobra, idę pod palenie. Pół, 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 pół.
O, i tam nie kupię. Let's go, pał, pał, pał.
Dobra. Ale big Kale.
Jak mi się wydawało, że Tifi Tifi ta wieżyczka. Hej, Heimerdonkera.
Famer Docker.
Oh fuck.
O matko. Ale Pingward jest chyba gruby.
Rzucili się na mnie jak
<laughs> No tak siedzi, kurwa, i się nie rusza nawet przy tych streamach.
<laughs>
trochę jak mamon.
Kto?
Co?
Mamon.
Nie wiem, nie znam gościa.
<laughs>
Mamona.
No nie znam typa.
Mamoniaki to ta.
Jezus Maria.
To można zrobić.
No mamoniaki to co innego.
Znam osobiście.
Ścigasz się?
Kurwa!
Wyższa szkoła błaznowania.
Pizdy.
Tem Kuszako. No, na tym.
Na Pinkwardzie?
Mhm.
Dobry jest różowy?
Ja wiem jaki.
O fuck.
Jezu, kurwa. Wieżyczki mnie zruchały.
Dziwny fetysz.
Dobra, Mati, wpieprzaj się w nich. Jesteś nam mega potrzebny.
Nie mam życia.
Pomocy.
Wysadzaj.
Już. Bober. Nie no, no to jest OP. Bober rozegrał.
Fajne to było.
Jak tylko chciał. O. No to sobie przyszedł do nas, ja nawet asysty nie mam. Moje spele nie zdążyły dolecieć.
<laughs> Co ona nieuchwytna tu robi?
No znowu.
<laughs> No ta Kayle wcześniej ode mnie one-shota dostała instant, nie? Tylko podszedłem do niej i już nie było.
Mhm.
Tyryryrym. Pam.
A, Bobry 2.
Nie.
Okej.
Czekaj, jak się ten augment nazywa? Szybcy i bezpieczni, Jezu, kurwa. Przeczytałem szybcy i bezpłodni.
Aha.
Aha.
Co?
Nie wiem.
Bober doing bober things. Nare.
Ten item skupić.
Dobra, jestem dla nich zagrożeniem, nie wiem z jakiego powodu.
Za dużo pesos. Weźcie, nie kończcie.
To nie takie proste, jak ci się wydaje.
Ja chcę
Bobek.
testować obrażenia. Dzięki, Bobur, za pomoc.
Łatwo.